Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Gdzie w uroczystej cichości, w Najświętszym Sakramencie, łaski zlewa obfitości Jezus w każdym momencie. Tam chciałbym spocząć, tam chciałbym być, tam przy sercu Jezu Twoim żyć. Tam chciałbym spocząć, tam chciałbym być, tam przy sercu Jezu Twoim żyć.
Panie Jezu Chryste, w uroczystość pierwszej Komunii Świętej w naszej parafii, z naszymi dziećmi, z rodzicami, gośćmi chrzestnymi, chcemy wyśpiewać wielką cześć i chwałę Tobie przez ręce Matki Najświętszej.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami.
Ale prosimy Cię o szczególne łaski, Boże błogosławieństwo, aby ono zagościło w naszym sercu, w naszym życiu, byśmy cieszyli się Twoją obecnością dzień po dniu.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas.
Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas.
Wiara w nas.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się nim, i radujmy się nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
Panie Jezu, obecny wśród nas, przyszliśmy, aby jeszcze raz podziękować Ci za ten piękny dzień.
Dziękujemy Ci sercem ukochany Chryste, żeś przyszedł do nas dzisiaj w bieli hostii czystej. Dziękuję. Dziękujemy, że wstąpiłeś do serc naszych, Panie. Bierzesz je niby niebo za własne swe mieszkanie.
Dziękujemy, że jesteś naszym przyjacielem, że przynosisz nam ze sobą wieczne wesele.
Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest w każdym z nas i w sercu Go mam, światłem jest w ciemną noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos. Bóg jest tu, dobry jest, Bóg jest tu, dobry jest każdy czas. Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest w każdym z nas i w sercu Go mam, światłem jest w ciemną noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos. Bóg jest tu, dobry jest, Bóg jest tu, dobry jest każdy czas.
Zaprosiłeś mnie, dobry Jezu, na ucztę, a sam się pokarmem stałeś. Cieszyłam się z tego zaproszenia i nie mogłam się doczekać. A teraz jesteś w moim sercu. Bardzo Ci dziękuję.
Mam prośbę do Ciebie, Panie, podaruj mi taką siłę i łaskę, bym nigdy od Ciebie nie odszedł, bym zawsze o Tobie pamiętał i doszedł z Tobą do nieba.
W Tobie wszystko mam, w Tobie wszystko mam, w Tobie, w Tobie, Jezu. W Tobie wszystko mam, w Tobie wszystko mam, w Tobie, w Tobie, Jezu. Obecności Twej potrzebuję Cię, szukam twarzy Twej, ja uwielbiam Cię, drogi Jezu.
Cóż ja dam Tobie, Jezu mój? Chcę ofiarować zapał swój, by zawsze pełnić wolę Twą, by zachować czystą duszę mą.
Jezu, pozostań w sercu mem, tylko Ty zamieszkaj w nim. Dopomóż mi w godzinie złej wytrwać w miłości, Jezu, Twej.
Matko Boża,
Do nas uśmiechnij się, Matko Boża kochana, dzieci wysłuchaj swe.
Najświętsza Maryjo, chcemy podzielić się z Tobą wielką radością. Oto dziś przyjęliśmy do serca Pana Jezusa w Komunii Świętej.
Będziemy Tobie dziękować, odmawiając codziennie modlitwę Zdrowaś Maryjo.
Oddajemy się teraz Tobie, oddajemy się teraz Tobie. Chcemy być Twoimi dziećmi, bądź dla nas zawsze Matką.
Matko Boża kochana,
Do nas uśmiechnij się, Matko Boża kochana, dzieci wysłuchaj swe.
Ten kwiat jest podziękowaniem dla Pana Jezusa. W sakramencie Eucharystii pokazał nam, jak bardzo nas kocha. Wzmocnieni Jego ciałem możemy łatwiej znaleźć drogę do nieba.
Ten kwiat wyraża podziękowanie dla rodziców, którzy przygotowali nas na ten wielki dzień. Dziękujemy, że troszczą się o nas, aby niczego nam nie brakło.
Tym kwiatem dziękujemy za kochaną babcię i dziadka. Daj im, Panie Jezu, dużo spokojnych dni.
Ten kwiat przynoszę mojemu rodzeństwu. Proszę Cię, abyśmy się jeszcze bardziej kochali.
Tym kwiatem dziękujemy naszym gościom, którzy czynią ten dzień jeszcze piękniejszym.
Tym kwiatem chcemy podziękować księdzu proboszczowi za mszę świętą odprawioną w naszej intencji.
Dziękujemy chrzestnym, krewnym i przyjaciołom.
Tym kwiatem dziękujemy wszystkim parafianom, którzy się z nami modlą.
Pamiętajmy też o dzieciach, które cierpią z powodu biedy lub choroby.
Tym kwiatem chcemy poprosić Pana Boga, żeby pomógł nam dochować Mu wierności na zawsze.
Tym kwiatem potwierdzamy pamięć o zmarłych z naszych rodzin.
Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie.
Przed laty Bóg powierzył nam, rodzicom, bardzo cenny skarb, nasze dzieci. Potem po raz pierwszy przynieśliśmy je do kościoła, aby stały się dziećmi Bożymi. Wtedy zobowiązaliśmy się strzec złożonego w nich daru wiary. Dzisiaj, wypełniając tamto przyrzeczenie, ponownie przyprowadziliśmy nasze dzieci do kościoła, ponieważ bardzo gorąco pragniemy, aby wyrastały na ludzi dobrych, wrażliwych, świętych, kochających Boga i bliźniego. Nie będzie to możliwe bez mocy, jaką daje Jezus w sakramencie Eucharystii.
Dlatego pierwsza komunia święta naszych dzieci jest szczególną radością nas, rodziców, całej parafii i wszystkich zaproszonych gości. Jednocześnie świadomi naszych zadań pragniemy troszczyć się o rozwój religijny dzieci i dawać im świadectwo życia w prawdzie i miłości.
Zobowiązujemy się dbać o ich regularną spowiedź i niedzielną mszę świętą. Błogosław nam, Boże, na to trudne zadanie. Maryjo, Królowo Rodzin, wstawiaj się za nami.
Księże proboszczu, dziękujemy Ci za pierwszą spowiedź i komunię świętą, za poświęcony czas, cierpliwość i za wszystkie nauki.
Chcemy o nich pamiętać i żyć zgodnie z nimi. Bóg zapłać.
Dziękujemy Wam, rodzice kochani i mili, żeście nas pacierza pierwsi nauczyli. Za skarb naszej wiary, za gorące serce, za codzienną troskę.
I strudzone ręce niech dobry Bóg wam wynagrodzi, wspiera łaską w każdej potrzebie, obdarzy radością na ziemi i szczęściem w niebie.
Serdecznie dziękujemy Pani katechetko za zaangażowanie w przygotowaniu do pierwszej Komunii Świętej, za trud i włożone serce, poświęcony czas, dobre słowa, pomoc, a także pełne duchowe przygotowanie. Niech Bóg obdarza Panią zdrowiem i radością.
W imieniu rodziców i dzieci komunijnych dziękujemy również Państwu Polak za poświęcony czas, za duchowe przygotowanie do pierwszej Komunii Świętej. Życzymy Państwu łask Bożych oraz Bożego błogosławieństwa.
Franciszek Tomas. Ania Macura. Hania Macura. Sąsiad Kacper Wawrzyczny. Jakub Zwolak. Tymoteusz Łaciok. Wiktoria Chodkowska. Antosia Reclik. Lena Sładkowska. Natalia Paś.
I Mateusz Tarapacz. Moi kochani, tym sposobem dobiega końca ta taka oficjalna uroczystość, a jeszcze będziecie świętowali u siebie i na ten czas życzę Wam najlepszego, ale pragnę Wam z serca podziękować za to wszystko tutaj, co się wydarzyło pomiędzy Wami, Waszymi dziećmi, a Panem Bogiem, któremu służymy my wszyscy tutaj na ziemi, pełniąc swoje powołanie. Każde jest inne, tak jak żeśmy dzisiaj czytali w całą niedzielę. A chcę, bo tu dzieci pięknie dziękowały, ja też chcę pięknie podziękować za ten sprzęt, który tutaj nam już towarzyszy i tu na dole, i na chórze, przy różnych okazjach i za wielką taką życzliwość rodziców dla parafii. Wielkie Bóg zapłać, bo to wszystko służy ku temu, byśmy się wszyscy razem nie tylko integrowali, ale przede wszystkim sobie nawzajem pomagali. Jeśli rodzice pomagają dzieciom, to również będą pomagać parafii. I te dzieci zapraszam bardzo serdecznie, byśmy korzystali cały ten najbliższy czas, tydzień, to jest biały tydzień eucharystyczny. Wszystkiego najlepszego za śpiewanie. Wszystkim, wszystkim chcę bardzo serdecznie podziękować. Bóg zapłać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.